Cześć, witam Was na moim kanale. U mnie borówki już przestały owocować, więc czas na zabiegi pielęgnacyjne po owocowaniu. Wbrew pozorom jest to bardzo ważny okres w uprawie borówek, ponieważ dobra kondycja krzewu teraz zagwarantuje nam ładne zbiory w przyszłym roku. Więc jeśli ten film jest dla Ciebie interesujący, to pozostań do końca i zapraszam do oglądania. Tak więc jak widzicie, ta borówka już skończyła owocowanie. Na tamtej jeszcze są pojedyncze owoce, ale to jest trochę odmiana późniejsza. I co zrobić z borówkami po owocowaniu? Po pierwsze co, to podlewamy. Nadal podlewamy regularnie. Tak jak wczoraj dość mocno lało w nocy, praktycznie padało od 18 do 6 rana, więc podlewać nie trzeba. Ale tak jak były upały w środę, czwartek, piątek po 35 stopni, nadal należy podlewać borówkę. Po prostu ona potrzebuje bardzo dużo wilgoci, bardzo dużo wody, żeby nadal się krzew mógł rozwijać. Druga rzecz to nawożenie. Nawozimy borówkę albo nawozami dedykowanymi dla borówek, albo domowymi nawozami potasowo-fosforowymi, takie, które po prostu wspomogą krzaki, borówki do tego, żeby wróciły do normalnego stanu, ponieważ okres owocowania jest dla krzewów bardzo obciążający i na pewno brakuje im bardzo wielu składników pokarmowych, które teraz musimy im dostarczyć. Tak więc dostarczamy przez podanie albo nawozów dedykowanych po owocowaniu, można takie zakupić, lub własne. Kolejną rzeczą, i to co tutaj widzicie, to jest tak, odchwaszczanie, żeby borówka nie konkurowała z innymi roślinami o nawozy, o pokarm, również o wodę. Tak więc odchwaszczanie. Kolejna sprawa to jest zakwaszenie podłoża. Zakwaszenie podłoża. Należy zbadać podłoże i użyć środków, które zakwaszą, tak żeby borówka miała kwaśną ziemię wokół siebie. Jeżeli jest mało podłoża, to należy uzupełnić, dosypać torfu kwaśnego, żeby te rośliny miały cały czas kwaśny odczyn gleby. I co z tym się wiąże? Od razu należy wyściółkować borówkę. Tak jak widzicie, tutaj borówki nie są wyściółkowane na tą chwilę. Ściółkujemy oczywiście korą, zrębką.
Co macie bardziej dostępne. Ściółkujemy po co? Po prostu ściółkujemy po to, że kora czy też zrębka utrzymuje wilgoć pod rośliną przez dłuższy okres. A co za tym idzie, borówka, jeśli podlejemy ją wieczorem, przez noc pobiera tą wodę, którą podlaliśmy. W cień przy upalnych, wysokich temperaturach ona nadal ma podłoże wilgotne i sobie pobiera wodę i składniki pokarmowe. Jak widzicie, tutaj jeszcze liście są ładne, zielone, nie przebarwiają się. Gdyby teraz nam się zaczęły przebarwiać liście, a nie ma jeszcze połowy lipca, byłoby to znak, że borówce brakuje raz, że wody, dwa, że nawozów. I to są takie podstawowe zabiegi, jakie należy zrobić w tym okresie. Jak widzicie, ta borówka to jest ta, którą pokazywałem Wam, jak uratować starą borówkę. Pięknie się rozrosła, pięknie się zagęściła, więc widzicie, borówka została odratowana. Nie przedłużając, dziękuję za obejrzenie tego filmu i zachęcam do oglądania innych. Na razie, cześć.